Także wszystko zaczęło się od folkloru. Od folkloru, jak zacząłem tancować w zespole folklorystycznym w miejscowym tu, Górole się nazywają, tak była potrzeba jakoś się obuć, łopasać, a w tym czasie nie było nikogo, kto by nam to zrobił. Także próbowaliśmy wszyscy, jak temu zaradzić. Na koniec jak sam został przy tym. Każdego odradziło to, że to jest czasochłonne. Nie było czasu, a materiał też był problem. To znaczy, że zganiało się kajeny. A w zasadzie ten, kto chciał se zrobić, nebo kto chciał zrobić, musiał se materiał przynieść. W tym czasie, co jest teraz, tak to już jest trochę lepiej, bo już idzie kupić w garbarni, nie ma problemu. Także zacząłem od kierpców, aby my mieli w ogóle w czym tancować. A zacząłem takim stylem, że jak jest samouk. Rozebrał jak jeden stary kierpiec i tam jak się musiał nauczyć, jak to jest robione. Jak to jest robione, potem przyszedł problem drugi, jako zwiększyć, a jako zmniejszyć kierpiec, bo miał jeden wzór, a musiał się dostosować do reszty. Także to był też taki, zrobiło się jeden, potem zrobiło się drugi, popsuło się nie jeden, aż w końcu się jak dopracował na takie wzory. To znaczy robię jeny nasz wzór, to znaczy Beskid Śląski. Później jak zacząłem pasy robić ze wzorem. Ja robię z oryginał materiałem, to znaczy jest to skóra wołowa. Pokażę teraz, jako się breloczek robi. Skórę najpierw trzeba namoczyć. Tu jest na wykrajowani i zrobimy pora Pora wykrojonych breloczkōw. Teraz pokażym, jak sie wzōr do tej skōry wytłoczŏ, żeby to niy była gołŏ skōra, a breloczek cosikej tam mioł jakiś ôrnament. I jest. I żeby to było jeszcze za co powiesić, tak tam trzeba zrobić dziurkã. Tak, i bryloczek gotowy. Sōm to szańce historyckigo ôpewnienia. To znaczy, tu w naszyj wiosce były szańce ôbwarowania przeciw Turkōm. Coż było postawiōne, niy wiym, chyba w 16., 17. wieku. Breloczek w formie serca. A tyn tu je nadziurkowany, tak że go akurat ôpletym. To jest z ciynkiej skōry, aby go szło ôplatać, bo z grubej skōry to bardzo na takie rzeczy sie niy godzi. No tak, zainteresowanie jest dosyć duże, zwłaszcza zespoły i niy tylko zespoły, i prywatne ôsoby, kere czujōm do tego folkloru cosikej, tak chcōm se porzōndzić tyn strōj, bo na imprezy trzeba chodzić jakiśkej ôbleczōny, a niy w takich jakiśkej w ancugach. Zachyncōm do kupowania regionalnych produktōw.